Siemka, z tej strony Dawid i dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić łożysko na osi przedniej w Volkswagenie. Będzie to Volkswagen Passat, rocznik 2.14, 2.15 w górę. Starsze Passaty robi się podobnie, także zapraszam do oglądania. Na początek musimy ściągnąć koło. Ja ściągnąłem kapsel, tutaj mam dostęp do tej śruby do tej śruby od półosi. Ja już tą śrubę sobie teraz poluzowałem, ale Wam pokażę ją. Tutaj można odkręcić lub też jeśli kapsel wychodzi, to możecie zrobić to na ziemi, aby było łatwiej. Odkręcamy ją, ona jest dość zapieczona, czyli jeżeli nie macie mocnego pistoleta, mocnego klucza udarowego, warto ją sobie poluźnić na ziemi, aby uniknąć wszelkich problemów. Ściągam teraz koło. Tu mam mniejszego DeWalta i lecimy. Koło, jak to zwykle bywa, zapieczone, czyli wezmę gumowy młotek i od środka felgi walnę w rant, aby te koło wyszło. Koło mam ściągnięte, tą śrubę od półosi można też odkręcić po zdjęciu koła, jak wolicie, ale jeśli macie odkręcać to na ziemi, to najlepiej zrobić to na ziemi z założonym kołem, z ściągniętym kapslem. Torx T30, odkręcam tą małą śrubkę od tarczy hamulcowej. Filmik do sprawdzenia, jak sprawdzić uszkodzone łożysko, znajdziecie w komentarzu i na końcu tego filmu Wam postaram się pokazać, jak sprawdzić łożysko. Będzie link do filmu w tym sensie. Skręcę teraz zwrotnicę w lewo i odkręcimy całe jarzmo hamulcowe z zaciskiem, tak aby po prostu to wyszło naraz i zabezpieczymy je tutaj u góry o sprężynę. Te dwie tutaj śruby, jedna i tutaj druga, trzymają zacisk hamulcowy, można go ściągnąć lub też możecie zrobić tak jak ja, odkręcić dwie tutaj śruby, jedną tu u góry, jedną tu na dole od jarzma hamulcowego i to zejdzie Wam razem. Ja po prostu odkręcę jarzmo. Pamiętajcie też, że tak jak tutaj jest rant na tarczy, to trzeba troszeczkę ten tłoczek cofnąć, troszeczkę tutaj wsadzić śrubokręt, odgiąć zacisk, aby przez ten rant Wam przeszły klocki i nie będziecie mieli wtedy problemu. Jeżeli wymieniacie tarcze i klocki za jednym razem, no to ściągnąć zacisk.
Mam tutaj założone. Możecie przy okazji zobaczyć, jak ten klucz, to jest dewalt DCF891, jak on sobie świetnie tutaj z tym radzi. Zobaczcie, długa nasadka. Klucz jest tych rozmiarów, że swobodnie sobie pasuje. Dużego DeWalta czy dużego Milwaukee byście tutaj raczej nie wsadzili. Zobaczcie. Zobaczcie, co to było. Taką śrubę i bez problemu wykręcił, nie? A ona była, uwierzcie mi, zarąbana na bank, nie? Przejdziemy teraz do górnej śruby. Zrobię to bez cięcia, aby wam pokazać, jak z górną sobie poradzi. Górna wyszła łatwiej, ale jak możecie zauważyć, to nie było odkręcane przez lata. Nie. Przejdę teraz do ściągnięcia zacisku. Ściągam teraz zacisk. Te tarcze będą do wymiany. Muszę o tym komuś powiedzieć, że są do wymiany i je też wymienimy. Zacisk tutaj mocuję sobie o sprężynę, go zahaczę i pokażę Wam mniej więcej jak. Tutaj o amortyzator w taki oto sposób i tutaj zabezpieczamy to opaską zaciskową, aby ten zacisk nie spadł i nam nie uszkodził przewodu hamulcowego. Przejdę teraz do ściągnięcia tarczy. Tarcza już jest odkręcona, czyli jeżeli ona nie będzie chciała zejść, to tutaj leciutko uderzę młotkiem w ten rant. Nie bijemy po tarczy, chyba że ją po prostu wymieniamy, to można wtedy walić po tarczy. Tutaj w ten rant i ona powinna delikatnie zejść. Półoś delikatnie wypchnąłem. Teraz tak, opcja numer 1. Możecie tutaj odkręcić te trzy śruby na splina, co będzie dość ciężkie, bo półoś jest na drodze i macie bardzo mało miejsca. Opcja numer 2, odkręcić te trzy nakrętki od sworznia, wziąć ramię na dół, odczepić to i będziecie mieli piękny dostęp. Ja wybieram opcję numer 2, czyli odkręcam te trzy śrubki.
Jedną ręką nagrać to i odkręcać to trochę ciężko, ale chciałem Wam pokazać. A też statyw stoi z boku i byłem za leniwy, żeby to przestawić. Dobra, mamy to odkręcone. Czyli to możemy ściągnąć, to rozchodzi. Wyciągniemy teraz półoś i mamy piękny dostęp. Półoś mam wyciągniętą. Tutaj odczepione. Tutaj jest dewalt DCF 921, jakby ktoś był zainteresowany. Bardzo malutki rozmiar, zobaczcie, on wszędzie wejdzie. Spline typu takiego, tak wygląda spline. To jest M12. Odkręcamy te trzy śruby. Tutaj są trzy śruby, jedna, druga i trzecia na dole. I przejdziemy dalej. Teraz trzeba wybić łożysko. Jeśli mamy śruby odkręcone, wybijamy łożysko. Jak to robimy? Możemy tutaj to walić młotkiem, ale wtedy wszystko nam się rusza. Można wtedy wsadzić z powrotem sworzeń, aby to się tak nie ruszało. Też można uderzać tutaj w środek. To jest najbardziej efektywne. Lub też tak jak ja robię, śruba. Nowe śruby oczywiście przychodzą z łożyskiem, także się nie muszę o to martwić. Młotek udarowy tutaj i to powinno wyjść. Mój młotek udarowy, jeśli go znacie, jest dość mocny. Jeśli go nie znacie, no to jest też wideo o tym młotku. Przykładamy. Zobaczcie, już się szczelinka robi. Szczelinka się robi, to trochę WD-40 tutaj spsikam i od środka, i na zewnątrz. Tą śrubę wyciągnę, wsadzę ją tutaj do góry i u góry też po prostu wypchnę to tak samo. Lub też można kolejną śrubę wsadzić do góry. Więc solidnie WD-40 tutaj z jednej i od środka też. To jest Szkocja i te łożyska lubią bardzo siedzieć, tym bardziej w aluminium. W metalu nie powinno być tak, jeżeli będą stalowe, to nie powinno być tak problemu, ale alu to dość, dość mocno siedzi. Góra teraz jedziemy. Dół, góra.
No i wyszło. Pilnik na wiertarkę, czy też na wkrętarkę. Czyścimy to wszystko z tego syfu, uważając, bo tutaj jest czujnik ABS-u, aby go nie uszkodzić. Czyścimy to na błysk i przejdziemy do montażu łożyska. Cały rant mam oczyszczony na świecąco. Przechodzimy do montażu łożyska. Montujemy je w odwrotnej kolejności. Łożysko jest wymienione, przykręcone. Wszystko montujemy w odwrotnej kolejności. Pamiętajcie wszystko dobrze posprawdzać i podokręcać. I to tyle. Powodzenia!
W tym miejscu prosiłbym Ciebie o subskrypcję mojego kanału. Dla Ciebie to tak niewiele, a mnie zachęca do działania. Dzięki.